Bardzo, bardzo dużo i słuchajcie, teraz zaklaszmy dla Jezusa. Przez dziesięć sekund. Uwaga, start! Klaszczemy! Oświęcim nas słyszy? I dla kogo te brawa? Dla kogo te brawa? Dla kogo te brawa? Bo kim jest Jezus dla ciebie? Panem i Zbawicielem i Jemu chwała na wieki.
Jemu chwała na wieki, bo On łamie wszystko. On nam pomaga, On w tych ciężkich i trudnych rzeczach, których my sami nie jesteśmy w stanie podołać, On nam pomaga i On je naprawia. Kto jest naszym Panem i Zbawicielem?
Jezus!
Jeszcze raz, kto jest naszym Panem i Zbawicielem?
Jezus!
A kto kocha rodziny?
Jezus!
Kto kocha rodziny?
Jezus!
I jeszcze razy, razy trzy. Kto kocha rodziny?
Jezus, Jezus, Jezus!
A kto jest wzorem dla nas, dla rodzin?
Jezus! I święta rodzina!
Święta rodzina, tak! Więc zawołajmy. Kto jest wzorem dla nas?
Święta rodzina!
Kto jest wzorem dla nas?
Święta rodzina!
Razy trzy. Kto jest wzorem dla nas?
Święta rodzina!
Święta rodzina, święta rodzina.
I nic się już nie martw, bo Jezus już ciebie zbawił. Jezus umarł za ciebie, umarł za twoje grzechy. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że On zmartwychwstał. Zmartwychwstał dla ciebie. Zmartwychwstał i żyje.
Pomachajmy wszystkim. Zapraszamy do nas.
Mamusia też jest, tak mamusia.
Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie, Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie, Alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest. Alleluja.
I śpiewając tę pieśń, podnieś ręce do góry, podnieś ręce do góry. Wykołysz się w lewo i w prawo. Zatańcz dla Jezusa.